Dzisiaj zrobimy zupełnie inny sernik ze śliwkami, szef.
Sernik z powidłami śliwkowymi zawiera lokowanie produktów.
Przygotowania zaczynamy od powideł, od dobrej jakości powideł. Ja moje dostałem od sąsiadów, tak, bo fajnie jest dobrze żyć z sąsiadami. Wy możecie też dostać od sąsiadów lub przygotować według przepisu, który oczywiście jest na moim kanale.
Powidła przekładamy do rondelka, dolewamy whisky lub innego mocnego alkoholu i dosypujemy cukier puder. Gotujemy mieszając, aż się zredukuje. Ma być gęsty. Następnie szykujemy tortownicę, wykładamy ją papierem do pieczenia, do maszyny wrzucamy herbatniki, dolewamy rozpuszczone masło i miksujemy. Miksujemy, żeby powstała spodnia warstwa sernika. Rozkładamy ciastka z masłem w tortownicy i wyrównujemy. Czas na gorzką czekoladę, którą drobno siekamy. Wyciągamy robota, do misy wrzucamy skrobię ziemniaczaną, cukier puder, wbijamy średniej wielkości jajka i dodajemy ser, taki z wiaderka na sernik. Dolewamy ekstrakt i wszystko dokładnie mieszamy. Wyłączamy robota, dodajemy posiekaną czekoladę i mieszamy szpatułką. Masę serową przekładamy do tortownicy. Pieczemy w piekarniku nagrzanym do 160 stopni przez 90 minut. Grzanie góra-dół. Później uchylamy drzwiczki, wyłączamy piekarnik i studzimy sernik. Wystudzony wyciągamy i wsadzamy na paterę, bo na paterze każde ciacho wygląda lepiej. Rozprowadzamy nasze zredukowane powidła z whisky i cukrem pudrem. Nam przełamie smak. Czekoladę mleczną i gorzką łamiemy. Zagotowujemy wodę w garnku, ustawiamy naczynie żaroodporne, wrzucamy czekoladę, dolewamy śmietankę, mieszamy, aż się połączy i rozpuści. Tak przygotowaną polewą pokrywamy sernik. I właściwie gotowe, ale jeszcze bardzo ważne. Ten film powstał m.in. dzięki wsparciu patronów. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam do dołączenia do ich grona na Patronite. Podajemy sernik i cieszymy się smakiem, szef.